Elo, elo widzowie. Dzisiaj druga część z tych, z glinianych żołnierzyków. W opisie, w, li, w opisie nie, po prostu gdzieś dam nazwę tego moda. Ten, więc zaczynamy. Oczywiście dzisiaj się zmieszą niebiescy kontra karot żołnierze. Oczywiście sobie tutaj dajemy. Następny, przed trzecią częścią napiszcie w komentarzach, e, jaki item im dać, bo teraz będą walczyli na sucho, czyli bez żadnych e, przedmiotów. Każdy ma konia. To jest jedyny ich przedmiot. Więc dajemy.
I to się
To są marchewkowi. Okej, niech się tylko dobiorą. Ten odcinek będzie bardziej taki krótszy, żeby się spytać, co dać e, następnym razem tym glinianym żołnierzykom. Co jest? Co jest? Jakieś lagi? Chyba jakiś się przedostał. Są wolne. Oj. Niemałe lagi. Potem to wezmę. Widzicie? Niemałe lagi. A nie, to nie są lagi. Po prostu nie, niektórzy nie walczą. A to zrobimy tak, że wezmę łuk <coughs> w losowe te będę strzelał. Że może jakiś zabiję.
Potrzebuję lepszej. Natychmiastowe obrażenia. Nie wiem, czemu skasowałem łuk. Przejściowe przejście, żeby zebrać tu trupy. O kurde! Wygrali marchewkowi. Trochę się zdziwiłem. Następny odcinek uprzedzam, że będzie z Doorsów. E, I co jeszcze takiego ważnego chciałam powiedzieć? A, wbijcie koniecznie na mój odcinek z Apokalipsy Zombie. Z Kajteusem i Snajperskim. Okej, to bardziej taki krótki odcinek. Nara, widzowie.